Etyczny fundraiser. Kim jest etyczny fundraiser? To z pewnością ktoś, kto wie, jak pomóc, wie, komu pomóc i wie też, kogo i w jaki sposób poprosić o pomoc. Ale etyczny fundraiser to ktoś, kto ma swój cel, ktoś, kto szuka swojego celu i ktoś, kto potrafi opowiadać dobre historie o tym celu, żeby wspólnie go zdobywać.
Być zawodowym pośrednikiem dobra to starać się pomagać w sposób zinstytucjonalizowany. Dlatego fundraiserzy łączą profesjonalnie darczyńców z potrzebującymi.
Fundraiser to nie jest samotna wyspa. Fundraiser z jednej strony reprezentuje organizację na zewnątrz w kontakcie z darczyńcą, ale z drugiej strony współpracuje ze wszystkimi osobami wewnątrz swojej organizacji. Dlatego, że on sam nie realizuje tego celu społecznego i tej misji, dla której organizacja została stworzona. I to, co jest potrzebne, to właściwie to, co jest potrzebne w każdej pracy z drugim człowiekiem. Wzajemny szacunek, otwartość, empatia, chęć współpracy i próba zrozumienia drugiej strony.
Zaufanie społeczne to jeden z najważniejszych kapitałów naszych organizacji. Na początku, ale i potem nie tylko istotne są pieniądze, dużo ważniejszy jest kapitał społeczny, czyli to, że ktoś nam ufa, to, że ktoś chce nam zaufać, to, że wzbudzamy zaufanie społeczne.